Zadanie 39. Utlenianie cukrów za pomocą silnych utleniaczy, np. stężonego roztworu kwasu azotowego 5, powoduje powstanie kwasów aldarowych, czyli takich, które posiadają dwie grupy karboksylowe. Reakcji tej towarzyszy powstawanie brunatnego gazu. Dany jest schemat reakcji D-glukozy utlenianej kwasem azotowym 5 do kwasu D-glukarowego. Polecenie pierwsze. Napisz w formie jonowej z uwzględnieniem liczby oddawanych lub pobieranych elektronów zapis jonowo-elektronowy równania procesów redukcji i utlenienia zachodzących podczas opisanej reakcji. Krótkie przypomnienie zasad uzgadniania równań w formie jonowo-elektronowej. Ja polecam kolejność atomy, elektrony, ładunek, masa. W pierwszej kolejności uzgadniam liczby atomów zmieniających stopień utlenienia lub mających wpływ na ładunek po stronie substratów i produktów. Następnie wpisuję liczbę przyjętych lub oddanych elektronów na podstawie stopni utlenienia. Pamiętając, że równanie piszemy w formie jonowej, wykorzystuję prawo zachowania ładunku. Ładunek substratów musi być równy ładunkowi produktów. Najczęściej uzgadniając ładunek, dodaję aniony wodorotlenkowe lub kationy oksoniowe, ewentualnie równoważne im kationy wodoru, kierując się informacją wprowadzającą do zadania lub środowiskiem reakcji. W ostatnim punkcie uzgadniam liczby pozostałych atomów. Jeżeli uzgadniałam ładunek anionami OH- lub kationami H3O+ czy H+, to uzgodnienie masy polega na dopisaniu lub wykreśleniu cząsteczek wody. Przypomnijmy sobie również, jak obliczamy stopnie utlenienia w związkach organicznych. Nie liczymy wiązań węgiel-węgiel. Suma stopni utlenienia atomów tworzących grupę aldehydową musi być równa 0. Tlen jest na minus drugim stopniu utlenienia, wodór na pierwszym, aby sumarycznie wychodziło 0, węgiel musi być na stopniu utlenienia pierwszym. W grupie CH2OH węgiel łączy się z dwoma atomami wodoru, które są na plus pierwszym stopniu utlenienia i z grupą OH, która jest na minus pierwszym stopniu utlenienia. Aby suma wychodziła 0, ten węgiel jest na minus pierwszym stopniu utlenienia. W grupie karboksylowej atom węgla łączy się z atomem tlenu na minus drugim stopniu utlenienia i grupą OH na minus pierwszym. Suma stopni utlenienia ma być równa 0, czyli każdy atom węgla jest tutaj na trzecim stopniu utlenienia.
Przechodzę do uzgodnienia równania procesu utlenienia. W wyniku tego procesu cząsteczka glukozy przechodzi w kwas glukarowy. Atom węgla, pierwszy atom węgla w cząsteczce glukozy, ulega utlenieniu z pierwszego do trzeciego stopnia utlenienia, oddając 2 elektrony. Atom węgla grupy CH2OH z minus pierwszego stopnia utlenienia przechodzi na trzeci. Oddaje 4 elektrony. Razem dwa atomy oddają elektronów 6. W takim razie po stronie produktów pojawiłby mi się ładunek 6 minusów, podczas gdy cząsteczka glukozy ma ładunek 0. Ponieważ reakcja zachodzi w środowisku kwasowym, to zgodnie z prawem zachowania ładunku dopisuję 6 kationów oksoniowych. 6 ładunków dodatnich od jonów oksoniowych i 6 ładunków ujemnych od elektronów razem się znoszą i ładunek wypadkowy po lewej i po prawej stronie wynosi 0. Ostatnim punktem jest policzenie liczby atomów, na przykład atomów tlenu. 6 atomów tlenu w kationie oksoniowym plus 4 w grupach karboksylowych, ponieważ pomijam te wewnętrzne atomy, w których nie następuje żadna zmiana, daje 10 atomów tlenu, które muszę sprawdzić po stronie substratów. W grupach przy pierwszym i przy ostatnim atomie węgla mam razem 2 atomy tlenu. Brakuje w takim razie 8 i stąd 8 cząsteczek wody, które się pojawia po stronie substratów. Uzgodniłam równanie procesu utlenienia zgodnie z prawem zachowania masy i ładunku. Mogę przejść do kolejnego polecenia. Polecenie drugie. Uzupełnij schemat równania i uzgodnij współczynniki stechiometryczne. Uzgadniając równanie sumaryczne, muszę pamiętać, że liczba przyjętych i oddanych elektronów musi być sobie równa. To oznacza, że równanie procesu redukcji muszę pomnożyć razy 6, a równanie procesu utlenienia razy 1. Liczba przyjętych elektronów wyniesie wtedy 6 i liczba oddanych elektronów 6. Nie będzie ich w równaniu sumarycznym. Ale to oznacza również, że mam mieć 6 anionów azotanowych pełniących funkcję utleniacza i 6 cząsteczek tlenku azotu wydzieli mi się do otoczenia. Jedna cząsteczka cukru ulegnie równocześnie utlenieniu do cząsteczki kwasu glukarowego. Cząsteczki wody i kationy oksoniowe występują z dwóch stron równania. Dlatego muszę policzyć prawidłowo ich liczbę. 6 razy 3, 18 cząsteczek wody w procesie redukcji po stronie produktów, 8 po stronie substratów. To daje wypadkową liczbę cząsteczek wody po stronie produktów równą 10.
Liczę kationy oksoniowe. W procesie redukcji jest ich 6 razy 2, 12 po stronie substratów, a w procesie utlenienia 6 po stronie produktów. To oznacza, że w równaniu sumarycznym kationy oksoniowe pojawią się po stronie substratów w liczbie 6. Uzgodniłam równanie sumaryczne reakcji. Mogę przejść do kolejnego, ostatniego już polecenia w tym zadaniu. Kwasy aldarowe ulegają samorzutnej reakcji tworzenia laktonów, cyklicznych monoestrów, które występują najczęściej w formie sześcioczłonowych pierścieni. Polecenie trzecie. Narysuj wzór półstrukturalny grupowy laktonu kwasu D-glukarowego w formie sześcioczłonowego pierścienia we wzorze nie uwzględniaj jego stereochemii. Produkt tej reakcji powstaje w wyniku wewnątrzcząsteczkowej reakcji estryfikacji, w której bierze udział grupa OH grupy karboksylowej i atom wodoru odpowiedniej grupy OH, tak by powstał sześcioczłonowy pierścień. Produktem ubocznym tej reakcji jest oczywiście woda. Wykonałam wszystkie czynności, które były do wykonania w ostatnim zadaniu w tym arkuszu. Mogę spokojnie przejrzeć arkusz od początku, wrócić do tych zadań, które sprawiały mi problem i zakończyć pracę. Dziękuję bardzo. Do widzenia.